Zbudowałem stadion narodowy, kolej, a nawet pierwszą linię metra w moim mieście, ponieważ to dziesiąty odcinek z Minecraft Miasta. A zaczynamy jak co odcinek od naszego centrum, bo tutaj zostało skupionych najwięcej zmian. Bowiem jeśli pojedziemy tą drogą do samego końca, możemy zobaczyć nową część centrum. A jest to tak zwane Crystal Heights, albo inaczej mówiąc Śródmieście Północne. Na razie w tym miejscu zbudowane mamy białą, elegancką kamienicę, długi beżowy budynek z gresowskimi i polskimi flagami i wysoki szklany wieżowiec. Choć obecnie dzielnica ta jest pusta, z czasem mają tu się pojawić liczne drapacze chmur i biurowce. A jeśli tu już jesteśmy, to tuż za moimi plecami znajduje się trasa centrowska, którą postanowiłem przebudować. Na naszej nowej średnicówce postanowiłem zmniejszyć ilość pasów ruchów z czterech do trzech, z wyjątkiem wjazdów, gdzie są przez krótki dystans cztery pasy, a później tylko trzy. Pozbyłem się również tramwajów, gdyż były one tutaj zbędne. Udekorowałem pas oddzielający jezdnię roślinnością, postawiłem ekrany akustyczne po obu stronach trasy i zamontowałem wysokie oświetlenia L E D. Zmiany również obeszły most na trasie centrowskiej, ponieważ oprócz wymienionych wcześniej zmian stał się on mostem podwieszanym. A do tego zmodernizowano przeprawę dla pieszych i zbudowano oficjalny zjazd i koniec trasy na wschodzie. Skoro trasa centrowska i most na Złotką zostały przebudowane, to zdecydowałem również o modernizacji drugiego mostu, a zatem mostu NATO. I na nowiutkim moście posadzono więcej zieleni, dodano ścieżkę rowerową, poszerzono łuki, zlikwidowano przystanki tramwajowe i przeniesiono je bliżej zjazdu oraz poprawiono wyjazd z mostu na prawobrzeżu miasta. Ulica Wolności jest drogą, która wiedzie przez Rondo Niepodległości do mostu NATO, więc jako że jest bardzo ważną ulicą, postanowiłem pewien skrawek troszkę ulepszyć i wprowadziłem zielone torowisko dla tramwajów, dodałem kilka drzewek, a ponadto zmieniłem wygląd tej niebieskiej kamienicy. Bardzo podobną zmianę możemy zauważyć na równoległej ulicy, czyli Chlebowej, bo tam droga została zwężona do jednego pasa i otrzymała pokaźną ilość drzew i krzaków, co jest inspirowane krakowskimi plantami. Na odmienionej ulicy znajdziemy dwa przystanki wiedeńskie, czyli takie, gdzie wsiadamy do tramwaju i wysiadamy na ulicy, i są to Teatr Maskarada od tutejszego teatru, który powstał, oraz Wszystkich Świętych. A teraz na moment wróćmy się do Crystal Heights, ponieważ to właśnie tutaj swój początek ma pierwsza nitka kolei podziemnej, czyli prościej mówiąc wartańskie metro. W zejściu znajdziemy ruchome schody, a w środku biletomaty oraz bramki, gdzie zielony oznacza bramki wejściowe. Następnie mamy znów schody i tak wygląda pierwsza stacja metra wartańskiego. Stacja nosi nazwę Demokratyczna i kursują tu pociągi linii M jeden na trasie od Demokratycznej do Łożyc nad morzem. Pierwszą stacją od Demokratycznej jest Centrum i znajduje się ona przy Rondzie Niepodległości. Drugą stacją jest Chlebowa, zbudowana w okolicach ulicy Chlebowej. Trzecią stacją jest Atomowa, gdzie ulica o tej samej nazwie przeszła malutką modernizację. Następnie mamy stację Stadion Narodowy i nazwa nie kłamie, bo stadion tu rzeczywiście powstał, lecz na tę chwilę w pełni ukończony nie jest, ponieważ brakuje tu wnętrza, ale ogromne boisko, jak i trybuny mogą już powitać kibiców. Kolejną stacją są Czerniewice, która tak samo jak Powstańców Wartańskich znajduje się na niczym. I ostatnia, finalna stacja Łożyce, położona tuż nad morzem. Na wartańskiej mapie metra powstała również linia M dwa, do której zejść możemy na stacji Centrum. A na jej trasie mamy następujące stacje. Rondo S T G powstały obok ronda Sojuszu Tornecko-Gresulskiego, Dworzec Główny, Centrum, Palmowa oraz Most NATO. Na tę chwilę nie wszystkie stacje mają zejście i tunele, lecz wkrótce zostaną one dodane. Teraz wróćmy się natomiast na sekundkę do dworca głównego, bo dworzec główny jak i kolej zostały mocno rozbudowane. Postawiono przede wszystkim elektryfikację, polepszono tunele pod wiaduktem, postawiono budynek techniczny i pociągnięto torowisko na wysokość Stadionu Narodowego, przy którym swoją drogą powstanie stacja S K M. A jak chodzi o S K M, to peron szósty na dworcu głównym objął funkcję peronu dla S K M-ek. Na koniec tylko powiem, że w mieście dodano dwa nowe Lamborghini Huracany, utworzono nową drogę obok dworca głównego, przystanki w centrum dostały nowy design, a na prawobrzeżu miasta powstaje komenda policji. A więc to wszystko, co miałem wam do pokazania. W komentarzach możecie napisać, gdzie się wybieracie w te wakacje.